Głos Mamy na Głos Live.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Głos Mamy. Podcast możecie posłuchać na platformach podcastowych takich jak Spotify, Apple Podcast czy YouTube. Wystarczy wpisać nazwę Głos Mamy. Nazywam się Barbara Jakeš i zapraszam do słuchania dzisiejszego listopadowego odcinka. A podkreślam miesiąc listopad, ponieważ ten jest związany z kampanią edukacyjną Movember, która skłania mężczyzn do badań profilaktycznych. Bardzo mi miło, że dziś mogę przywitać lekarza urologa Jakuba Szewczyka. Każdy mężczyzna może właśnie tą kampanią Movember przekazać innym to przesłanie, że warto się badać. Kiedy ale warto przyjść do lekarza urologa?
Takie polecenie, powiedzmy, dla mężczyzn jest około pięćdziesięciu lat. Mówi się, że po prostu pięćdziesięciu lat jakby miał przyjść do urologa, miałoby się zrobić badania krwi, stwierdzić, jak to wygląda z P S A, to jest taki antygen specyficzny, który właściwie nam może pokazać na przykład, że, że może być, może mieć ten pacjent raka prostaty. No i właściwie takie jest polecenie. Nie, nie jest to tak, że na przykład ginek-, u ginekologów, że, że już młode dziewczyny chodzą albo poleca się, żeby, żeby chodziły do ginekologa, to urologa tak nie jest. Tam się zazwyczaj jest po prostu tylko polecenie, nie żeby musieli, żeby po prostu, bo my nie jesteśmy lekarzami rodzinnymi, gdzie po prostu, czy, czy prewencyjnymi, czyli właściwie jest tylko polecenie pięćdziesiąt lat.
A kiedy warto zacząć badać się właśnie w kierunku profilaktyki raka jąder i raka prostaty?
Rak jąder ten jest, no, czy, czy najwięcej tych przypadków raka jąder bywa coś około szesnastu do czterdziestu lat, powiedzmy jest takim szczytem około trzydziestu lat.
Mhm.
Czyli polecenie dla młodych mężczyzn, żeby po prostu badali, robili samo badanie jąder i jeśli na przykład próbują się badać i coś, coś się tam zmieniło, czy jest tam jakaś, nie wiem, grudka czy coś podobnego, no to raczej żeby, żeby poszli do urologa i żeby się zrobiło na przykład badanie sonograficzne.
A jak często przeprowadzać takie badania? <laughs>
No, to zależy. Jest jakieś wskazanie, że każdy miesiąc, czy powiedzmy co pół roku, no chyba każdy mężczyzna po prostu przy higienie może po prostu zbadać, może sięgnąć sobie na te jądra, no i po prostu stwierdzić, czy, czy to wygląda normalnie, okej, czy, czy się mu tam coś zda nowego, czy się tam coś wytworzyło i tym podobnie, więc, więc powiedzmy raz za miesiąc jak zbadają, no to, to, to myślę, że wystarczy.
Mhm. A czy są jakieś inne symptomy, które możemy na tym ciele zaobserwować, które mogą być sygnałem do tego, że trzeba udać się do tego urologa?
Ogólnie to na pewno tak. Są na przykład symptomy, że, że jest krwiomocz, to znaczy krew w moczu, czy na przykład kolka renalna, kiedy są bóle w biodrze, na przykład u kobiet Jak mają zapalenie pęcherza moczowego, no to, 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 to czują, że jest, że, że, że mają problemy przy oddawaniu moczu.
Mhm. Jak już wspominałam, listopad w sposób szczególny przypomina o badaniach profilaktycznych dla mężczyzn. Panowie też zapuszczają wąsy, solidaryzując się z tym ważnym przesłaniem. Akcja Movember ma sprawić, że mężczyźni decydują się na badania profilaktyczne. Czy ale naprawdę w ostatnich latach mężczyźni decydują się na badania wcześniej, albo jest to powiedzmy taki tylko marketing?
No myślę, że, że ta akcja, ten Movember jakiś sens ma na pewno, bo jest więcej mężczyzn, którzy po prostu przychodzą i którzy się zbadają, bo, bo ubezpieczalnia po prostu im wysyła czasami jakieś, no są reklamy różne i tym podobnie, czy takie P R w, o tym Movembru jest, więc, więc jest ich więcej na pewno, ale teraz jeszcze w Czechach jest taka nowa, powiedzmy, sprawa, że od początku roku mamy taki screening nowy nowotworów prostaty, kiedy właściwie już od lekarzy rodzinnych dostają polecenie, że właściwie jeśli, jeżeli chcą, to mogą, może się odebrać P S A i jeśli powiedzmy jest podwyższone, to ci lekarze rodzinni wysyłają za urologiem i ten urolog później bada. I jest to zupełnie nowy program, jest to połączone z tym, że właściwie mamy nowe metody diagnostyki raka prostaty. Jeśli jest to P S A, czyli właściwie ten, ten, ten marker jest podwyższony, no to wysyłamy tych pacjentów na badanie rezonansem magnetycznym i stwierdzamy, czy na przykład nie są jakieś pewne miejsca w tej prostacie, które są podejrzane i na przykład odbieramy biopsję.
Mhm. Ty na pewno spotykasz się z tymi przypadkami wykrycia raka jąder albo prostaty. Czy w leczeniu liczy się czas i stadium, kiedy się całkowicie wykryło tę chorobę?
Właściwie jest to bardzo ważne u raka jąder.
Mhm.
Są to bardzo agresywne nowotwory, które jak się nie leczą, a jak się po prostu zostawia to tak, to może tego młodego człowieka zabić całkiem szybko. Czyli tam jest bardzo ważny czas, to znaczy jak na przykład przyjdzie do mnie młody mężczyzna i wykryje na, na sonografię, że tam jest jakiś guz, w takim razie idealnie do dwudziestu czterech godzin staramy się, no idealnie, no to znaczy idealnie do dwudziestu czterech godzin, ale czasami wystarczy do trzech dni zrobić operację usunięcia całego jądra. Więc tam się liczy czas, ponieważ z jednej strony są to nowotwory, które są całkiem agresywne, ale są to nowotwory, które bardzo dobrze reagują na chemoterapię czy radioterapię, czyli nawet mężczyźni, którzy już mają przerzuty, to jest możliwość wyleczenia komple-, kompleksnego po prostu tego.
A jest tam na przykład szansa na to, że mężczyzna nadal będzie płodny, albo trzeba na przykład zrobić zamrożenie tych plemników, żeby...
Dokładnie zawsze robimy tak, że a kiedy ten młody mężczyzna przyjdzie, anamneza jest bardzo ważna, pytamy się, czy ma dzieci, nie ma dzieci, czy chce mieć dzieci, nie chce mieć dzieci i tym podobnie.
E, jeśli dzieci nie ma, albo jeśli chce mieć jeszcze dalsze dzieci, to w takim razie po usunięciu tego guzu e, zamawiamy i zamrażamy, e, zamrażamy nasienie. I ponieważ powiedzmy dziewięćdziesiąt procent tych, tych nowotworów, tych guzów jądra później po, po usunięciu jądra przechodzą po prostu chemoterapię. I ta chemoterapia dość często niszczy, e, niszczy produkcję plemników, czyli idealnie po operacji e, zrobić czy zamrozić e, nasienie i e, później przechodzą do chemoterapii. U niektórych mężczyzn po chemoterapii, powiedzmy ileś tam lat, pojawi się jakaś ta spermatogeneza, czyli właściwie produkcja plemników, ale duża część tych młodych mężczyzn po prostu jest niepłodna. Zawsze, zawsze trzeba po prostu się pytać na to i zawsze trzeba zrobić, jeśli ten pacjent chce mieć dzieci, chce mieć dzieci w przyszłości, no to na pewno zamrozić.
A jak jest na przykład z tymi nowotworami nerek albo nowotworami pęcherza moczowego?
Nowotwory nerek w Czeskiej Republice, myślę, że epidemiologicznie to wychodzi, że jesteśmy na pierwszym miejscu incydencji po prostu tego, tego, tej choroby.
Mhm.
W dzisiejszych czasach jest wygoda, że po prostu y, mamy badania nieinwazyjne typu sonografii, która przy większych nowotworach jest w stanie znaleźć ten guz i później się robi C T, czyli, czyli właśnie tomografię komputerową i e, gdzie konkretnie widzimy, jak wielki jest ten e, guz, ponieważ dziewięćdziesiąt procent tych, tych nowotworów guzów nerek bywają, bywają złośliwe, więc trzeba je usunąć zazwyczaj.
Mhm.
Czyli no całkiem, całkiem sporo tego mamy, muszę powiedzieć.
Co jest tą przyczyną, że jesteśmy akurat tacy?
Co jest przyczyną? Tych przyczyn jest całkiem dużo. Jest to połączone zawsze z paleniem, jest to połączone z zanieczyszczeniem powietrza, jest to połączone powiedzmy z genetycznym uwarunkowaniem i tych powodów jest całkiem dużo.
Mhm.
Nie powiem ci na pewno, nie, nie powiem ci dlaczego właśnie w Czeskiej Republice jest ta incydencja taka wysoka, to nie wiem, ale po prostu tak jest. Więc myślę, że, że u nas, powiedzmy na Śląsku Cieszyńskim, może gra rolę zanieczyszczenie powietrza, że to ma na pewno też jakiś wpływ.
Mhm. Mógłbyś przekazać na przykład jakieś rady, jeśli chodzi o styl życia, jak można pomóc temu swojemu organizmowi, żeby zminimalizować ryzyko występowania takich chorób?
No wiesz co, no jest to tak, że na pewno takie ogólne polecenia typu zdrowo żyć, zdrowo się odżywiać, ruszać się. Czyli nie mamy konkretnych i nie palić oczywiście. To jest bardzo ważne, ponieważ na przykład te e, nowotwory pęcherza moczowego to jest w dziewięćdziesięciu procentach występują u palaczy.
Mhm.
Tak samo e, nowotwory moczowodów czy nerek też. Czyli ogólnie przestać palić, ruszać się, zdrowo się odżywiać.
Słuchacie podcastu Głos Mamy na głos kropka live. Wracamy do Was za chwilę.
Lekarz urolog zazwyczaj kojarzony jest z pacjentami płci męskiej. W rzeczywistości, ale nie tylko mężczyźni są pacjentami poradni urologicznych, ale w dużej mierze też panie. Dlaczego kobiety powinny odwiedzać urologa?
Myślę, że kobiety zazwyczaj przychodzą za urologiem w przypadku, że mają jakieś problemy urologiczne. Nie jest tak, żeby musiały po prostu chodzić tak tylko, że nie wiem, nie mam żaden problem. Jest troszeczkę inna sprawa u mężczyzn, u kobiet, u urologa, ale zazwyczaj u, mamy tak, że u młodych dziewczyn częściej występują zapalenia pęcherza moczowego czy zapalenie nerek, więc mają problem, no to przychodzą, nie?
Mhm.
Czy, czy je wysyłają lekarze rodzinni. U starszych kobiet to jest znowu sprawa nietrzymania e, moczu. Więc to są takie podstawowe diagnozy, z którymi te kobiety do nas przychodzą. E, no i oczywiście e, nowotwory u palaczek, nowotwory pęcherzów, nowotwory nerek też bywają.
Ty właśnie tutaj już wspominałeś te zapalenia pęcherza moczowego. Ja sama wiem, że to jest bardzo częste, bo też się z tym borykałam długie lata i dużo moich koleżanek też po prostu narzeka. Ale wiem, że w, naprawdę w okresie szkoły średniej, jak byłam na uczelni, no to po prostu tam każde dwa miesiące jakieś antybiotyka i, i po prostu leczyłam się z tym. Czyli są jakieś takie zasady, rady, jak można się temu wystrzec?
Więcej pić, żeby po prostu była produkcja moczu, żeby była większa. Później ważne jest, jeśli już ktoś ma powtarzające się te zapalenia, no to są różne a, możliwości typu właściwie takie lekarstwa, które działają immunomodulacyjnie, że po prostu podwyższają poziom odpornościowy tego pęcherza moczowego. No i ogólnie co się mówi, jeśli ktoś już ma z tym problemy, bo u kobiet częściej to występuje z tego powodu, że cewka moczowa jest krótsza niż u mężczyzn.
Mhm.
Czyli właściwie te bakterie, które to powodują, to są po prostu bakterie, które ta kobieta ma w okolicach pochwy, w okolicach odbytu i po prostu są bakterie, które są na niewłaściwym miejscu. Ogólnie w pęcherzu moczowym raczej nie bywają bakterie, ale jak się dostaną do środka, no to mogą spowodować te problemy, więc na pewno jeśli już ktoś ma problemy, to na przykład po stosunku seksualnym zawsze oddać mocz, żeby jeśli się na przykład dostaną te bakterie z okolic, to żeby po prostu się spłukły. To jest taka zasada pierwsza zasada, druga, jak już mówiłem, czyli pić więcej, żeby człowiek nie był dehydratowany.
Mhm.
No i później jak są te powtarzające się infekty, to trzeba potem zrobić takie dalsze badania, powiedzmy, i stwierdzić, czy na przykład nie jest problem ze zwężoną cewką moczową i dalsze rzeczy.
Czyli tam nie jest to zagrożenie, że na przykład mężczyzna, konkretnie mężczyzna może <laughs> zakazić tę kobietę.
Nie, nie, to są, jak mówię, to są raczej bakterie tej kobiety, ale po prostu przy tym stosunku mogą się dostać na niewłaściwe miejsce i to jest właściwie ten powód, że jest krótka cewka moczowa i przy stosunku właśnie tym sposobem się mogą dostać do pęcherza.
Mhm.
Czyli dlatego po stosunku zawsze wysikacie, no i później dla młodych kobiet zawsze przy myciu, czy przy, na przykład przy ucieraniu, zawsze z przodu do tyłu, nie odwrotnie.
Mhm. A jakie są jeszcze, powiedzmy, takie częste problemy urologiczne tych kobiet? Wspominałeś tutaj, że na przykład jest to nietrzymanie moczu. To zdarza się przeważnie u tych starszych kobiet, ale może to też być u, u kobiet po porodzie. Czyli jak właściwie leczy się ten problem?
Zaczynamy metodami konserwatywnymi, co, co znaczy, że właściwie polecamy im ćwiczyć różne takie e, ćwiczenia mięśni miednicy, ale u dużej części kobiet po prostu po porodzie i bez tego ćwiczenia się to jakoś ustabilizuje i po prostu nietrzymanie moczu się zlepszy.
Czyli ta terapia tam nie jest chyba jakaś konieczna.
Nie jest konieczna. A u starszych kobiet na przykład, które, które mają ten problem, no to zaczynamy znowu też z metodami rehabilitacyjnymi i jeśli to nie pomoże, no to później są różne metody operacyjne, kiedy się dawa, dawają takie taśmy specjalne i które podtrzymują tą, tą cewkę, cewkę moczową i po prostu później to nietrzymanie moczu nie jest żadne albo redukuje się.
Wiem, że ty jesteś lekarzem urologiem dorosłych ludzi, ale jeszcze teraz tu mi się nasuwa pytanie, jak to jest na przykład z tym siusianiem małych dzieci, które na przykład mają problemy, już są na przykład w tym przedszkolu, w szkole, pierwsza, druga klasa, ale zdarzają się tam te przygody, że po prostu w nocy dziecko nie wytrzyma, nie utrzyma mocz. Czy tam trzeba pójść do lekarza i starać się ten problem jakoś rozwiązać, albo, albo po prostu jest jeszcze czas i to dziecko samo z tego wyrasta?
Większość dzieci z tego wyrasta. Bywa tak, że powiedzmy do trzech lat zupełnie normalne, w pięciu latach to znowu są metody, kiedy staramy się po prostu te dzieci jakoś nauczyć, żeby po prostu, żeby przed pójściem spać nie piły dużo, dużo wody czy, czy, czy herbaty, czy czegoś podobnego.
I na przykład są takie specjalne metody, że właściwie jak jest problem, że na przykład że się posika w nocy, no to są takie alarmy i to zaalarmuje to dziecko i ono się właściwie nauczy, że ten mózg po prostu jest jeszcze niedorozwinięty u niektórych dzieci w tym sensie i po jakimś czasie przejdzie samo, czyli rozwiąże się samo.
Mhm. Mhm.
Czyli powiedzmy do pięciu lat, do pięciu lat, później już by e, takie dziecko miało pójść do lekarza i miałoby się zacząć jakimiś metodami. Później są i metody farmakologiczne, ale to już zazwyczaj, kiedy po prostu to nietrzymanie się przeciąga i, i jest problem powiedzmy w siedmiu latach, w ośmiu latach, no to później. I jedno procent tych dzieci e, te problemy ma do dojrzałości.
Zapytam się jeszcze konkretnie na twoją pracę, bo ty pracujesz w szpitalu.
Tam w Podlesiu, w szpitalu uniwersyteckim w Ostrawie.
Mhm.
Później jeszcze mam takie różne przychodnie specjalistyczne w Frydku, gdzie robimy takie specjalistyczne właściwie biopsje fuzyjne, które w, myślę, że już w tym tu roku mam nadzieję, że będziemy mieć te przyrządy i tu w Trzyńcu na Podlesiu. No i później jeszcze mam taką przychodnię specjalistyczną, andrologiczną też w Ostrawie.
Czyli taki szeroki zakres. Co z tego zakresu jest dla ciebie takie najciekawsze?
No, cała urologia jest bardzo ciekawa dla mnie e, i tym, że właściwie zabywam się tą subspecjalizacją w urologii, andro, andrologią. A jest to dla mnie o to bardziej ciekawe, że człowiek nie ma taki ten burnout syndrom, nie? Bo tu coś w Trzyńcu właściwie robię głównie tą, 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 tą ogólną urologię i w tej Ostrawie raczej andrologię.
A co sobie mogą nasi słuchacze wyobrazić pod tym, że jest to właściwie andrologia? Co, co to, co to oznacza?
Jest to taka interdyscyplinarna część urologii czy endokrynologii, kiedy my właściwie stwierdzamy przyczyny niepłodności u mężczyzn. Staramy się to jakoś leczyć i dalszą częścią jest na przykład są różne, różne problemy z, czy zaburzenia erekcji, to jest dalsza nasza część. I później też jeszcze staramy się o mężczyzn, którzy mają niższy poziom testosteronu, czyli też leczymy, staramy się to jakoś leczyć. No i później jeszcze operacje, operacje takie korekcyjne penisa. Są różne, różne zaburzenia, zaburzenia erekcji nie tylko wzwodu jako takiego, ale na przykład i że są przy wzwodzie są zakrzywione te penisy, więc różne takie korekcyjne operacje i tym podobne.
Czy na przykład z biegiem lat zauważyłeś, jak mówiłeś tutaj o tym, że leczysz też mężczyzn z ubytkiem testosteronu, czy właściwie za ostatnie lata jest takich przypadków coraz więcej?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Znowu nie wiem, nie wiem, czy konkretnie to jest, czy, czy to ma powiązanie z szeroko rozszerzoną antykoncepcją, czy z czym, ale jest bardzo dużo mężczyzn, nawet młodych mężczyzn, kiedy w ogóle nie stwierdzimy przyczyny tego niskiego poziomu testosteronu. No i właściwie no nie mamy dla nich wyjaśnienia, ale na szczęście mamy metody, jakim sposobem u młodych mężczyzn, którzy na przykład mają problemy z niepłodnością, u nich stwierdzimy, że zrobimy badanie, stwierdzimy, że jądra wszystko w porządku, ale stwierdzimy, że ma niższy testosteron. No a jak jest niższy testosteron, to są problemy z produkcją plemników, czyli staramy się to jakoś po prostu naprawić, ale przyczyna dość, powiedzmy w sześćdziesięciu procentach w ogóle nie stwierdzimy przyczyny tego niskiego poziomu testosteronu.
Mhm.
A oczywiście druga sprawa jest ta, że starzejący się mężczyźni, czyli właściwie taka szeroko znana, laicznie powiedziane po prostu andropauza, z wiekiem po prostu się obniża poziom testosteronu i to jest inna sprawa, tam po prostu trzeba troszeczkę inaczej leczyć młodych mężczyzn i tych starszych, czyli nie możemy młodych mężczyzn na pewno nie możemy leczyć podawaniem preparatów z testosteronem, ale starszych mężczyzn można, ponieważ gdybyśmy leczyli młodych mężczyzn, którzy starają się, starają się o dzieci, staralibyśmy się leczyć testosteronem, to im jeszcze zniżymy produkcję własnego testosteronu i właściwie jeszcze zgorszymy płodność.
Mhm. Jak to leczenie tych młodych mężczyzn wygląda?
Mamy pewne metody farmakologiczne. Jeśli na przykład nie są problemy typu varicocela, czyli po polsku to, jest, to są żylaki powrózka nasiennego, czy jakieś inne rzeczy typu, nie wiem, infekcji i innych rzeczy, no to, a jest na przykład ten testosteron, to jest jedy-, jedyna rzecz, która, która po prostu jest niższa niż jest norma, no to mamy pewne metody farmakologiczne, którymi się staramy o to, żeby po prostu była większa własna produkcja tego testosteronu. U starszych mężczyzn to jest to troszkę inaczej, tam możemy podawać po prostu preparaty z testosteronem, to są takie żele, które się dawają na, na skórę i to się wchłania przez skórę.
Dzisiejszym gościem podcastu Głos Mamy był urolog Jakub Szewczyk. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i życzę powodzenia jak w pracy, tak w życiu rodzinnym.
Dziękuję bardzo.
A ja zachęcam naszych słuchaczy, żeby w komentarzach pod tym odcinkiem podcastu napisali swoje spostrzeżenia na te tematy albo też napisać maila na głosmamy małpa głos kropka live, czy też w komentarzach na Facebooku albo Instagramie. Tam nasze odcinki również będą się pojawiały. Życzę miłego dnia i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków.